Dzień dobry moi drodzy, witam się z Wami bardzo, ale to bardzo serdecznie 14 lutego Walentego. Tak kochani, dzisiaj mam specjalny odcinek dla Was z miksem zdrapek w kolorze w sumie różowym i czerwonym. I do tego może nie czerwone, ale będę drapać serduszkiem. Dom bez kota jest tylko zwykłym mieszkaniem. Kto koty ma, ten dobrze wie, o co chodzi. Także tym dzisiaj drapiemy, kochani. Tym, co obchodzą walentynki, Dzień Walentego, życzę wszystkiego dobrego i dużo miłości, nie tylko na dzisiaj i na jutro, ale na całe, całe życie. Ja miłość mam z kocurkiem, tak, z Ryszardem. Dzisiaj akurat <clears throat> tak wypadło. Dobrze, więc taki miksik na specjalny odcinek. Mamy dwa razy Big Cash, ponieważ jest oczywiście taka czerwona, walentynkowa. Rubiny, szafiry, też stwierdziłam, że jest taka fajna. Różowe laki. Mamy I Love Neon Cash. Dwa razy siódemeczka jest czerwona i różowa ekstra. Nie ekstra, tylko różowa pensja. Nie będę mówić kwoty, ile kto oglądać będzie, ten będzie wiedział tego specjalnego odcinku, jaki będzie wynik i jaka była wydana kwota. Będę mówić po kolei. Może zaczniemy sobie od pensji. Kochani, mam nadzieję, że fajnie spędzacie ten walentynkowy czas. Kto obchodzi, ten obchodzi, kto nie, to nie. Ja raczej już chyba nie. Aha, jeszcze tutaj mam, patrzcie, jeszcze dwie szczęśliwe linie zaczęte, w których nic nie ma. <clears throat> Ja raczej nie. Te lata chyba już minęły, walentynek, ale jakiś drobiazg zawsze sobie damy. Mamy numer 4 i tu musimy znaleźć taką samą liczbę jak wygrywające liczby lub dwa razy napis ekstra pensja, żeby wygrać główną wygraną. Zobaczymy, czy kotek się spisze do drapania. Chciałam czymś innym. Zobaczymy, jak nie, drapak mam koło siebie. W razie czego. A mamy 27 i 21. Takich szukamy. Mamy 24, 30, pensję po raz pierwszy, 32, 35 i 34, same trzydziestki, więc pusto. Oczywiście Powiem Wam, że z szukaniem tych to zajmuje tylko niepotrzebnie czas. Jest X, to będzie pusta. Teraz weźmiemy sobie szczęśliwe linie z numerkiem szóstym. Tutaj nic nie powstało. Żadna linia się nie utworzyła. Mamy słońce i kości. Mamy kostki. Słoneczko. Tej kostki. Kostki. No ten nie drapie tak jak tamte, ale może sobie z nim poradzę. I tutaj mamy słoneczko i słoneczko. Ok. Trefl i jabłko. Tutaj mamy trefl. Tutaj nie ma. Serduszko ominęłam. Jabłuszko i trefl. Ok. Ale jeszcze kilka przed nami. To jest dzwon i banan. Dzwon i banan. Mamy banana. I tutaj nie ma. Klucz i pomara. Tutaj mamy i tutaj. Tutaj nie ma. No, będziemy mieć jakąś linię, także super. Zaznaczę sobie. Ananas i sakwa. Tutaj nie ma i nie ma. I ostatni to kwiat, on był tutaj i więcej nie ma. A tutaj mamy 6 zł. Super. Kontrolne AA. 6 zł wpadło. Dobrze. Czyli tutaj druga z numerkiem trzecim. Tutaj też się nic nie otworzyło nam. Podkowa i złoto. Szukamy podkowa i złoto, ale ja tutaj żadnej nie widzę. Słoń i biedronka. Słoń i biedronka. Tutaj mamy biedroneczkę, słonia. I tu nie ma. Przydałby się klucz. Sakwa, wiśnie. Sakwa i wiśnie. Tu mamy sakwę, wiśnie. Tutaj i tutaj. I tu już wiśni nie ma. Garnek i winogron. Tu nie ma. Tu jest winogron. I więcej nie ma. Jabłko i księżyc. Mamy jabłko. Tu nie ma księżyc, jabłko.
Ok. I serduszko. Tu mamy. I tyle, czyli pusto. Tak, zgadza się. Ta jest pusta. Teraz weźmiemy sobie pensję, przepraszam, z numerkiem 28. Tu oczywiście trzeba znaleźć, <clears throat> tak jak w poprzednim, liczbę, taką samą lub dwa razy napis ekstra pensja. A tutaj tak daję. Mamy 30 i 29. 23, 6, 25, 16, 29. O, mamy wygraną. I 18, jest 29 i mamy 2 złote. Także super. SS. Ok. Teraz weźmy sobie super siódemeczkę czerwoną. Musimy znaleźć czarną siódemkę lub zieloną. Zieloną mnożymy razy 2. Ok. Mamy 9, 4, 2, 5, 6, 8 i 3, czyli pusto. Zgadza się. <clears throat> Druga to jest z numerkiem 44, tamta była 69. Też szukamy siódemeczki. Mamy 6, a mamy siódemeczkę, więc fajnie. 3, czarna czy nie, jest wygrana. 2, 5, 9 i 4, ale mamy siódemeczkę i mamy 2 złote. Super. Tu 2, tam 3 i się uzbiera coś. A to taki spontaniczny odcinek walentynkowy dla moich widzów ukochanych. Q. Dobra. Mamy I Love Neon Cash z numerkiem 38 i tutaj musimy znaleźć taką samą liczbę lub klik i do niego przypisaną wygraną. Więc zobaczmy, co tutaj się kryje. 16, 24, 18 i moja trzynasteczka. Może da szczęście.
A mamy 19. Tak źle to robią oboczek. Źle to drukują. O, mamy wygraną. Fajnie, 16. Czyli jednak przyniosło szczęście. 25 oboczek. 34 nie ma. 11 nie ma. 29 nie ma. 36 nie ma. 30 nie ma. 14 oboczek i 9 nie ma. Ale mieliśmy tutaj jaki? 16, tak, 16. I mamy piąteczkę. Ok. Zobaczmy, gdzie to. Tak, tu są BB. Ok. Co my tu mamy? Lakiego z numerkiem 39. I tutaj musimy znaleźć biedroneczki czarną albo czerwoną, którą mnożymy razy 2. A mamy palmę, baranek, klucz, aparat, kapelusz, muszę to obrać, motylek, wiśnie, pióro, słoneczko i ostatni żółwik, czyli pusty jest Lucky, Q, N, zgadza się. Teraz weźmy sobie I Love Big Cash z numerkiem 21. I tutaj musimy znaleźć taką samą liczbę jak nasza wygrywająca, albo znak cash lub monety, a monety dają dwukrotność wygranej. Dobrze, więc zaczynamy. Nie wiem, czy ten da radę. A może. Tu są nasze wygrywające liczby. O, znowu 13, znowu na szczęście będzie, bo ostatnia. 38, 46, 18, 59 i 13. Takich szukamy. A mamy 24. Ja tu muszę oczepać, bo ta się strasznie śmieci. 24 nie ma. 52 nie ma. 15 nie ma. 55 nie ma. 33 nie ma.
39 nie mamy, mamy 59, 12, obok 13, 35 nie ma, 48 mamy 38, 43 nie ma. O, mamy monetki, a to jest dwukrotność przypisanej kwoty, więc super. 37 nie ma, 56 nie ma, 29 nie ma, 26 mamy 46. Mówiłam, że 13 przyniesie pewnie jakieś szczęście. 57 nie ma, 31 nie ma, 36 nie ma, 58 mamy oboczek 59 i 34 nie ma, muszę oczepać. Ale mamy monety, a monety tu dwukrotność przypisanej kwoty. No to walentynki się spisują i mamy 20 zł. Więc super. No pewnie gdzieś tutaj będą. S. No, znajdź je. I S. Zgadza się. Czyli tu jest 20. Czyli ładny wynik już jak na walentynkowy odcinek. Tutaj mamy rubiny szafiry z numerkiem 19 i tutaj musimy znaleźć taką samą liczbę lub złotka, sztabki lub skrzynię i mamy dwukrotność na skrzyni wygranej. Więc zobaczmy, co walentynki dzisiaj przyniosą. Nasze wygrywające liczby to 44, 32, 39, 31 i 14. A już myślałam, że też będzie 13, chociaż 14 może też coś przyniesie. Dobra. Mamy 57, nie ma. 11 nie ma. 21 oczko nie mamy, mamy 31. 53 nie ma. 12 nie ma.
43 nie ma, 37 nie ma, 22 nie ma, 35 nie ma, 23 nie ma, mogłoby być odwrotnie, 32, 34 nie ma, 46 brak, 51 niestety, 38 oboczek, 29, my mamy 39, 36 nie ma, 19 niestety, 55 nie ma, 49 niestety i ostatnia to 27 nie ma. Zobaczmy, gdzie tutaj będą. J, tu nie ma, V, czyli pusto. I ostatnia jest to I Love Big Cash druga z numerkiem 10. I tutaj również to samo, co mówiłam, taką samą liczbę, <clears throat> symbol cash lub symbol monet i dwukrotność wygranym przy tym. Więc zaczynamy. 31, 15, 52, 18 i 53. Mamy 55 nie ma, 48 nie ma, 42 nie ma, 22 nie ma i 24 nie ma, bo dwudziestek w ogóle nie mamy. 19, oboczek, zawiesiłam się. 29 nie ma, 58 nie ma, 59 nie ma, 34 nie ma, 14 nie ma, jest oboczek, 16 oboczek, 33 nie ma, 45 nie ma, 57 nie ma i ostatni rządek to 26 nie ma, 41 nie ma, 43 nie ma, 54 oboczek i ostatnia 44 nie ma, czyli ta wychodzi na pustą.
P. A, zgadza się. Pusto. Ale te wszystkie wygrały, czyli nie ma źle, kochani, nie ma źle. Fajny odcinek walentynkowy, przepraszam za przejęzyczenie. Kochani, życzę Wam walentynkowego wieczoru. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa.